Elo siemanko, ja jestem Patryk i trzeba omówić jedną rzecz. Odcinek Mikołaj. Najpierw subskrybujcie mój kanał. Tu wygląda kan, y, tu wygląda subskrypcja. A tu zasubskrybowana subskrypcja. No dobra. I w tym momencie jesteśmy w raju, można tak powiedzieć, bo odcinek Mikołaj, jak prezent spada temu Mikołajowi na głowę, trochę dziwne. Pewno to zapuszczę tą część odcinka.
Lepiej już sobie pójdę. Ale miło, że wierzyliście, że jestem kimś wyjątkowym. I nawet przez chwileczkę myślałem, że mógłbym być Mikołajem. Stój! Ho, ho, ho!
Mikołaj!
Tak, długo byłem zamroczony. Czy jeszcze jest Wigilia?
No i to trochę jest dziwne, nie? Bo jak komuś, jak ktoś jest inny i jak spadnie mu prezent, to dlaczego jest tak dziwnie, nie? Podejrzane. Ale w tym momencie uświadomiłem sobie, że ten odcinek jest i długi, to, to będzie najkrótszy odcinek Gumballa. Pa do następnego odcinka. Ale przed tym subskrypcja i zasubskrybowana subskrypcja. Dlatego pa, pa, do następnego odcinka.